Dlaczego wrzucenie tego filmu pożałuje pan premier Donald Tusk? Już wam tłumaczę. Donald Tusk wrzucił film pewnie w ramach ocieplania wizerunku, którzy doradzili mu jego doradcy. Kibicuje w nim Polce na Igrzyskach Olimpijskich w wspinaczce sportowej, która zdobyła brąz. Dobra, teraz oglądamy film.
Zaraz przed startem.
Idziesz! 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 Szybciej!
I teraz mogę się założyć, że zaraz będą przeróbki i to pełno, gdzie na ekranie jest wzrost cen prądu, gazu, wzrost bezrobocia, inflacji i tak dalej. No i Donald Tusk będzie, tak jak na tym filmie, klaskał i mówił dobrze, dobrze. Zobaczcie, Stonoga na swoich filmach zawsze się chwali, ile to on nie ma pieniędzy. No, pewnie tu na stole leży koło 10 tysięcy. 10 tysięcy setek wydrukowanych tylko z jednej strony. Tak właśnie wygląda bogactwo w internecie, bo ten, co ma tak naprawdę pieniądze, to raczej się z nimi nie obnosi, bo pieniądz lubi ciszę. Kandydatka demokratów na prezydenta USA Kamala Harris ogłosiła, że jeśli wygra te wybory, to na wiceprezydenta powoła Tima Walza. A kim jest Tim Walz? Zasłynął z tego, że popiera i ułatwia tranzycję nieletnich osób nawet bez zgody i wiedzy rodziców. Jest on gubernatorem Minnesoty i ogłosił on ten stan azylem dla nieletnich, którzy chcą poddać się tranzycji płciowej. Poparł zaprzestanie finansowania policji, a liczba morderstw wzrosła o 73%. Nietypowe zjawisko jak na tą porę roku, wzrost bezrobocia w Polsce. Zazwyczaj o tej porze jest dużo prac sezonowych i te bezrobocie zawsze spadało, w tym roku niestety rośnie. Czy wasz krem pistacjowy też kiedyś był z oliwą i bazylią i w ogóle nie był słodki? Pewnie tak, wtedy gdy kupiliście pesto zamiast kremu pistacjowego.